W dzisiejszym odcinku zobaczcie kwalifikacje do mojej drużyny podczas COUGAR Cup. Dr- zwycięska drużyna kwalifikacji zmierzy się z teamami innych streamerów, takich jak Wpatka, Kereme oraz Jules. Y, Pamiętajcie, że turniej jest w sobotę, więc zapraszam, a dodatkowo Meet and Greet jest już w piątek między godziną czternastą a piętnastą. Pierwsza konkurencja nazywa się Touchdown. Polega ona na tym, że jako drużyna atakująca musimy przenieść spajka y, przez linię, y, która została wyznaczona przez administratorów. Macie ją teraz pokazaną na mapie. Od tyłu wbiegnie ten Yoru? To też tak działa? Czy...
Wiesz co, tak, tak, tak. Tam on musi jakby prze, prze, przedostać się przez tą linię wtedy dwa razy, nie? To nie o to chodzi, że musi tylko na tyły, tak jak teraz, ale widzisz, Neon bierze, zagaduje, a...
No to dajesz tym Yoru, jedziesz!
Last player standing.
No nie.
I już wyłapali i zabili, zabili, <laughs> zabili Neon.
Jest koniec, nie?
thirty seconds left.
Strollował ten Yoru. Ej, szczerze mógłby iść na plecy, zostawić tu klona, puścić klona i wtedy biec na plecy. O!
O, o, teleport? No i chyba to jest zaliczone? Zaraz, z, z, ja nie wiem, jak, jak to wygląda. Na pewno jest w regulaminie to ustalone.
One enemy remaining.
Tak, no wygrali.
Ale tak, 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 ale mogą.
Aha, i jeszcze on zabił dwójkę akurat i dzięki temu ma ulta i mają trzy zero teraz.
Nie no, on... Tak, tak, tak.
Łatwe. To też jest ważne, kto przeżyje na koniec i komu się odda te dwa kile. Lepiej jest, a tak to jest powiedziane, że musisz oddać killa, czy możesz za mapę wyskoczyć?
Nie jestem sędzią.
Jasne, jasne, jasne.
<laughs> więc, więc nawet...
Wiem, zauważyłem, zauważyłem, że w niku masz nie jestem sędzią, więc...
Więc... <laughs>
No bo jakby jeśli musisz oddawać, to też jest ważne komu, jeśli musisz oddawać kile, to jest ważne komu oddajesz, a jak nie musisz oddawać kili, to najważniejsze jest, żeby wyskoczyć za mapę, żeby nie oddać tych orbów, bo te orby są huge w takiej sytuacji.
No tak. No widzisz, i właśnie o to chodzi.
No
chodzi. Właśnie o to chodzi w tych śmiesznych trybach, które wypracowaliśmy. Żeby prze, jakby przemyśleć, jak to można, wiesz, zabuzować i zdobyć jak największą przewagę.
nie, mi się to podoba, bo to jest coś nowego dla mnie właśnie, zawsze, zawsze coś nowego, a znaczy, że to jest właśnie do Diamentu trzy, to nie jest jakiś wielki tryhard, więc fajnie, że jest... Ej, on nie za szybko tego ulta użył? Nie, chyba nie.
No tu jest nie do... Zablokuję jakoś?
Nie no, to jest, to jest nie do, nie do tego, tu trzeba mieć sage do tego, nie?
To, to jest, to jest... Przerzucił. <laughs>
Czemu? No i zabij, zabij, zabij teraz. A właśnie, wy, właśnie,
A!
Last player
tak jakby mnie
No właśnie.
standing.
słuchali, za mapę wyskoczyła.
Jakby słuchali.
One enemy remaining. Clutch.
Okej, trzy zero. Czemu oni wys-, czemu on wyskoczył za mapę?
Last player standing.
O co tu chodzi?
Mm.
Long.
Nie wiem, nie wiem, czekam na informację.
Realizacja? Yy, czy coś się popsuło? Nie wiem, oni chyba stwierdzili, że już nie chcą grać po stronie defensywnej, bo już mają tego dość po prostu. I oni chcą zmianę połów. Lotar pisze już na niego posta, że za mapę wyskoczył. Tak.
<laughs> A, skok za mapę to była decyzja zawodników. Taka, taką informację dostaliśmy.
Okej, okej.
O!
Oj, ale... Ale...
Ale zlurowała!
Ale czemu nie miała Neon...
Oj, oj, oj! Dobra, jest!
Dobra, ale czemu od razu Neon nie miała bomby?
Ne Neon...
Powinna od razu mieć, przecież ono jest...
No się nie, się nie zgrali, ale to prawda.
No, nie do hitnięcia jest, jak ona na slajdzie biegnie, to z noża ciężko bardzo hitnąć. Czy można grać Cypherem? Można, dlatego mówiłem, że moim zdaniem Sage plus Cypher to jest huge combo. I to jest na Swifcie grane, czyli jakby do pięciu.
O, bo patrz!
No i przeniósł, no i przeniósł z pulem, no i spoko to jest, no.
Jo, dziękuję. I prze, przeniósł, ale ej, zarąbiście.
Z tym pulem fajne to jest.
No, wyobraź sobie, że no twoim zadaniem po kwalifikacjach będzie, wiesz, przetrenowanie swojej drużyny, która ciebie będzie reprezentować, bo będą grali na P G A dokładnie takie same tryby. Będziemy robić pewnie jakieś drobne balanse i co do tego ustalimy to pewnie później, ale, ale tak, no to będziesz ty musiał przekminiać jakieś dobre strategie.
No ja im zrobię takie taktyki, że nie przegrają na pewno. Ja im wszystko zrobię.
No. No ale teraz co z tym Yoru zrobią? Oleją, czy będzie robić im plecy?
Oleją, oleją na pewno.
No dobra, papa.
Oj!
O! Ty! I ze stunem jest!
Nie.
I, i ja! Dobra, przerzuciła.
O, przerzuciła, ja.
Ja! Ale close! O, patrz, z dwóch stron.
O! O!
Uhuhu!
Dobra, no to ja nie mogę. No wygrali. Ale powinien wziąć bombę i szybko na linkę polecieć i później by miał szansę. No, no dobrze zrobił, dobrze zrobił. Dobrze robi, dobrze robi. Slide. O, ale go ciachnął, dobra. pięć cztery. No okej, no nie spodziewałem się tego.
G G.
No nie spodziewałem się tego.
<laughs> No, czyli obrona wygrała, nie?
No właśnie, no właśnie. Druga konkurencja to polowanie na jetki. Czyli dwie jetki versus dwie deadlock i polega to na tym, że jako jetka musimy uciekać przez całą mapę przed deadlock, która może użyć dwadzieścia pięć razy ulta, a jetka może użyć dasha i updrafta tylko pięć razy.
No, więc atakujący Famina oraz Ola muszą złapać uciekające jetki. Jetki mają po pięć yy, daszy, pięć updraftów, Deadlock mają po dwadzieścia pięć ultów każda. I uwaga, też jest jedna ciekawa zasada, no Abyss jest taką mapą, gdzie jest też dużo takiej przestrzeni, gdzie można y, próbować jakoś to ograć, bo widziałem, że też ktoś pytał o to. Y, jetki mogą się utrzymywać poza obrysem mapy maksymalnie dziesięć sekund.
Weź się jest, oj.
Oj.
Oj! Oj!
No, dobra, mamy.
Strasznie dużo daszuje teraz on. O! O! Nie, ale nie zdąży zginąć!
O! Ale wygra, wygra, wygra! Nie zdąży!
Tak, tak! Nie zdąży zginąć. Ja!
Jest win. Ogólnie w obu tych trybach, i w pierwszym, i w drugim trybie, każdą rundę, którą broniący ugrają, to jest bardzo dobry wynik. Bo oba te tryby mimo wszystko dają przewagę atakującym.
Okej, okej. Tu.
Tutaj, tutaj jest.
Duża szansa. Oj, ale...
Okej.
O, zeszła?
Stupnął.
Słyszeli? Słyszał czy nie słyszał?
Oj, wiedzą.
Słyszał, słyszał, wiedzą.
Mają, wygrali.
Oj, oj, oj.
Comeback z dwa cztery, nie? Na pięć cztery. Nieźle, nieźle. Z G S K Joro zagrał, że tego T P K sobie postawił i pobiegł gdzieś, bo to daje mu możliwość szybkiego cofnięcia się.
Oj, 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 dojazd? O!
Okej, mają rundę. A czemu on nie może po... Jezu, on może pobiec za nimi przecież i tam przejść, nie? Od tyłu, czy nie? Mógł.
Chyba, chyba mógłby. Chyba mógłby.
Jezu, ale znobił on, Boziu.
Ten sam co ty masz.
O Boże!
O, też leciała! Jaki flop!
Ej, trzy zero w C T, no to tu jest szybko, nie? Tu jest szybko, tak szczerze.
Nie no. <laughs>
No nie, no tutaj jest zawód, że tak powiem. Ojej, ojej.
Oj!
Ojej, pięć jeden. Ale stomp, ale stomp.
I pięć jeden.
Dobra, ale skupmy się na tym meczu, bo to jest jednak finał, na tym warto się skupić. Jestem bardzo ciekawy, jak oni sobie poradzą. Dobra, dawaj tą neon teraz. I slajd, i slajd, i slajd. I pięknie, i pięknie, i jest punkcik, i jest punkcik, bang. Czemu oni go się rozdzielili? Okej. Jeden na jeden. I wystarczy wbiec do bramki. Oj, chyba będzie chciał czekać, aż padnie wall, ale to jest kupa czasu. Czemu oni kupują Kewa, a drodzy nie? Oj, i oj, wbieg, okej. No nie wiem, może nie mieli kasy, albo zapomnieli. Okej. Okej, no tutaj chyba będzie trzy jeden. Ej, a, a czy Neon mo- Oj!
Znowu Wolik? Stun? O, o jak!
Oj, i to jest to, i to jest to, i teraz przebieg.
Dobra, i teraz formalność, to jest formalność.
A, no albo mogą zabić, no.
Teraz, no. I...
I wjazd! Oj!
O!
Ale sami się odcięli, nie niszczcie tego, panowie.
dwadzieścia sekund.
Okej. Oj! Sama się skilluje.
Teleport jakiś tutaj.
Ale zniszczyli.
Teleport? O!
Oj!
Dobra, jest.
Okej, udało im się. No, idzie klon. Plecy. Na plecach pojedynek.
O!
Oni chyba...
Ugrany pojedynek.
Tak! Ale oni...
Nice. Ale tutaj, tutaj te plecy od Sage zrobiły robotę.
Kurczę. No, a nie powinny, bo powinni się rzucić po prostu na jednego we dwójkę, tego Joru przed nimi.
Tak.
Oj, oj! Znowu ograł! Znowu! Jest super teraz zagrał, tak szczerze, mega dobrze zagrał, znowu.
Jejku.
Tylko, żeby jego kolega z drużyny, no i co on robi tu? No co on robi, Boże?
Aj!
Czemu on idzie do niego? Oni nie mają słuchawek? Tutaj ziomeczki, oni oglądali dużo naszego streama i patrzyli, jak grają inni i słuchali, co mówili, bo zobacz, widzisz, będzie się chował w oknie i tam starał się to, jak w tamtej grze ktoś to robił, pamiętasz? Nie wiem, czy to pamiętasz, ale robili, tak?
Mhm.
Zobacz, i dokładnie to samo robili, dokładnie to samo. Ale oj, ale oni się spodziewali tego! dwa zero, no... Dominacja. Oj.
Oj! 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 Oj, jednak się to uda! Jednak się to uda i to zadziałało! Nie, nie mogą z tym snajpować, dlatego że tu jest puszczony trzydzieści... Oj, i to jest to, co mówiłem! Ej, podoba mi się to. Chciałbym w sumie, żeby oni wygrali, bo oni bardzo się słuchają tego, co ja mówię. To mi się podoba, nie?
<laughs>
Takiego. O, tutaj złapany już.
Rudka. No i znowu Tribaro z klaczem, miejmy nadzieję, zobaczymy.
Rudka złap... Oj, ale dobra, teraz bardzo przytomnie... Nie, myślałem, że bardzo przytomnie Flopusia, że gdzieś na B musiała się minąć, ale... Ale no, jednak, jednak nie. Choć chyba się teraz spodziewają, że gdzieś na B muszą się spodziewać. No, jestem ciekawy, nie? Czy tu znajdą? Jestem ciekawy. Oj, idzie. Nie, nie idzie. Oj, złapał, złapał. I ustrzelił, i ustrzelił. No, złapanie. Gdzieś tu biegają zagonieni. Oj, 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 ale os...
O, jak unlucky!
A i jeszcze tutaj spawnie łapie i będzie cztery trzy.
Yo!
Jest potencjał na comeback. Rutka znowu, ale mądrze podchodzi, mądrze. Oj!
Jak lucky!
Oj! Jak to nie będzie cztery cztery, to ja nie wiem.
Wow! No dobra.
Jeden i jest drugi, musi być. Musi być drugi, jest drugi.
O!
Musi być drugi. Wow!
Ja!
Jakby go tam w locie... No cztery cztery, dobra, oni to tego comebackują. Dobra, let's see, zob- zobaczmy, już na łoku podchodzi Deadlock. Oj, już była słyszana i z ultem, no słyszał, słyszał na pewno Flopusia, Flopusia jeszcze nie wie, że... Oj, i idealnie, idealnie strzelony ult i złapana. Oj, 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 i złapany w sensie Tribaro. No i Rudka, jest ucieczka respem. Ej, wygra, wygra, Rudka wygra na czas. Ja!
O, czekaj, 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 czekaj.
dwadzieścia...
Jest pauza, jest pauza.
Co się stało?
Jest pauza, jest chyba analiza jakaś.
Za dużo utila? Poszło?
Chyba tak, czekaj, czekamy na informację od sędziego.
Aha, czyli oni za dużo deadlock ultów użyli?
Tak, na to wygląda, że Deadlock użyły za dużo razy ulta, więc oddają rundę. I tym oto sposobem mamy finalistów z wynikiem dwa zero.
Okej. Okej.
Jeśli się nie mylę, tak? I, i tak.
Tak. Tak.
Gratulacje.
G G! Brawo!
G G.
Nice!
Rudka, Rudka oraz yy, Rekos grający jako Tribaro awansują.
Tak.
Gratulacje. W takim razie mamy yy, twoich reprezentantów.
Nice, nice. To są moje prezentacje. No Tribaro naprawdę Naprawdę mocny, naprawdę mocny. Rudka, no kilka tipów damy, tak, i będzie dobrze, i będzie dobrze. Będzie dobrze, wyszlifujemy to na LAN. Na LAN to wyszlifujemy wszystko, yy, więc gratulacje. Gratulacje dla was. No i na samym końcu muszę wam podać smutną informację. Zwycięska drużyna kwalifikacji niestety nie pojedzie y, na Cougar Cup, dlatego że używali oni konta z wyższą rangą niż jest w regulaminie, y, więc niestety są oni zdyskwalifikowani i w ich miejsce wskakuje y, Flopusia oraz Karkal. To tyle w dzisiejszym odcinku. Dziękuję za oglądanie i pamiętajcie, że widzimy się w ten weekend na P G A.